Już jest dzień. Kochani, wstajemy, kolorek. Halo, Lotte, no, już.
O, już ranek. No. Lotte. Lotte? Nie budzi się, jest zimna.
Nie wiem, co robić. Przynieście wody, gdzie jest woda? Trzeba ją ratować.
Dobra, mogę polecieć, znajdę jakieś źródło.
Jasne. A ty ją cuć, wal ją w policzek, czy coś. Może być. Ja biegnę poszukać jakichś ziół, czy coś, żeby ją okryć, czy...
Ej, a może by ty też coś zrobiłaś? Ty? Co? Ej, ja nic nie robię, ja mogę ją połaskotać ogonkiem. Bucie!
Nie mam nic. To jest... Jakby była jesień, no. Może to... Lotte, obudź się. Lotte, no. O Jezus Maria. Co jej się stało?
Nie udało mi się dać żadnej wody. No do czego mam niby ją nalać?
Nie wiem, znaczy jakiś liść. Ona chyba nie żyje. O. Ale co jej się stało? Przecież nie ma żadnego ugryzienia. No jest zimna, ale przecież tutaj nie było zimno. Może była na coś chora.
Trudno. Ale musimy ją dać z dala albo się przenieść. Będzie czuć zapach z tęchlizny. Dinozaury tu do nas przyjdą, a szczególnie tego, co słyszeliśmy w nocy.
Tak, wiesz co? Mam pomysł, zakopiemy ją. Ach.
Dinozaury ją odkopią albo ją wyczułą. Musimy ją wrzucić do rzeki. Przykro mi.
Dobra. Trudno. <laughs> Jest mi tak żal. Pa Lotte.
Żegnaj.
Chodźmy już. Nie ma co. Dobra. Teraz musimy wymyślić jakiś plan.
Aha, i sprzątaliśmy ognisko.
No dobra, super. O, biedna Lotte. Ciekawe, dlaczego umarła? Tak mi jej żal.
Jakbyś nie wiedziała, wczoraj mówiła, że ją bolała głowa. A może coś to z tym związane?
Pewnie tak. Żal mi jej. No trudno. Musimy się stąd wydostać. Dla Lotte. Okej. No to tak. Mamy jakiś plan?
Dobra, może poszukamy jakichś części wehikułu, czy coś w tym stylu.
Ale to nie ma sensu.
No a skąd wiesz? Czekaj, bo na pewno coś znajdę. Jestem wiewiórką, zaczekaj.
Ale... O Boże, ona mnie tak wkurza. No i niby tak, znajdzie na pewno coś. Aha, już w to wierzę. O, no i co? Masz coś? <laughs>
Tak, mam, widzisz? To jest ten panel sterowny, co był u Pinki.
Dobra, prawda? Niezłe wyczucie chwili. No dobra, świetnie. Czyli tak, grupa, rozdzielamy się. Spotykamy się później tutaj i tak. Ty, kolorek, pójdziesz na północ. Ty, wiewiórko, pójdziesz na wschód, ja na południe, a ty na północ. Tak. Chyba dobrze. No to co? Dopóki jest dzień, musimy wykorzystać czas. Później zbieramy się tutaj. Idźcie po prostu prosto, żeby się nie zgubić. I później ja wrócę trochę wcześniej i coś upichcę. Nie wiem co, ale... No, to idziemy. Dobra. Mam trochę jedzenia dla mnie i dla innych. Nie wiem, czy komukolwiek będą myszy smakować, ale jabłko, stek, spoko. Nie było łatwo to zdobyć. Ciekawe, gdzie oni są?
<gasps> Nie znalazłam już nic, co mogłoby pomóc wehikułu czasu. Ja też nie, ale widział kto Pandusia?
No ja nie. Powinna już wrócić, ona jest dosyć szybka. Tak. O, zapada już noc. Nie ma jej. O co chodzi? Wiesz co? To Pandusia! Gdzie jesteś?
Zbiję w powietrze. O nie.
Co? Co się stało? No mów!
Widziałem horror. Nigdy w życiu nie obejrzę horroru.
What? Tutaj nie ma telewizji. O co chodzi? Co się dzieje z Pandusią?
Widziałem, jak pożerają dinozaury.
O Boże. Jeszcze ona. No i co my teraz zrobimy? Ja. O. Wiecie co? Zjedzmy to jedzenie. Wieczorem nie ma co szukać. Nie jest nic specjalnego. Myszy i jabłka i trochę siana. Ale to tylko udało mi się znaleźć.
Pyszności. Przynajmniej dla mnie. No, trudno.
Dobra. Teraz może ktoś rozpali ognisko? Czy coś? Dobra, ja nie mam już na to siły. Poza tym może lepiej nie szukajmy teraz chrustu. Tak, dobra. No to...
Czekaj, ja znajdę coś.
Nie, nie idę, bo... O!
Tu znalazłem liście, z tego da się to spalić ognisko. Tylko trzeba tu posprzątać. Siano, resztki siana też można podpalić.
Dobry pomysł. Spoko. No dobra.
No i widzisz.
Mamy ognisko, super. A teraz pójdźmy spać. Ja będę czuwać. To za bardzo niebezpieczne miejsce, żeby tutaj zostać tak po prostu. Au. Nie mogę iść spać. Nie mogę. Muszę czuwać. Okej, spoko. Przy ogniu sam nie grozi. One się boją ognia. Okej, spokojnie. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Nie boję się. Super. Zgaszone. Teraz musimy iść szukać części wehikułu. Ale tym razem wszyscy razem. Chociaż nie. Wy pójdziecie we dwójkę. We dwójkę będzie jakoś tak...
Naprawdę muszę iść z tym debilem.
On nie... On jest małym dzieckiem, nie przejmuj się.
Dobra, spoko, idę tam.